W łóżku z narcyzem, czyli jak wygląda namiętność z toksyczną osobą. Na pierwszy rzut oka popapraniec wydaje się być bardzo kochający i nieśmiały, a nawet niewinny. Ich priorytetem jest sprawianie ci przyjemności. Wykorzystują tę romantyczną, emocjonalną stronę, aby cię uzależnić. Po zakończeniu fazy zwanej bombardowaniem miłością stają się bardziej wymagający i wywierają presję, aby spełnić swoje pragnienia i fantazje. Na tym etapie ofiara nie jest tego świadoma i chce za wszelką cenę uszczęśliwić popaprańca. Seks może wydawać się bardziej namiętny i intensywny. Ofiara może nawet pomyśleć, że jest to poprawa w jej życiu seksualnym. A potem, potem przychodzi faza dewaluacji, czyli toksyk zaczyna traktować swoją ofiarę z mniejszą troską, a w zasadzie zdecydowanie mniejszą troską, pietyzmem i szacunkiem. Seks staje się sposobem na zdobycie popaprańca i zaprzestaniu walk. Ofiara wciąż myśli o uratowaniu tego związku za wszelką cenę. Ofiara bardzo często gęsto rezygnuje z jakichkolwiek granic, ze stawiania jakichkolwiek granic w życiu seksualnym, aby sprawić przyjemność i uzyskać potwierdzenie od szumowiny. Seks to tylko momenty, w których popapraniec jest miły dla ofiary. I nadchodzi ostatnia faza, a mianowicie odrzucenie, czyli popapraniec traktuje swoją ofiarę bez jakiegokolwiek szacunku. To rażący brak szacunku. Nie traktuje ciebie jak człowieka, wręcz dehumanizuje ciebie. Seks staje się czymś, co sprawia przyjemność tylko popaprańcowi. Nie ma mowy o przytulaniu, całowaniu, czy w ogóle o grze wstępnej dla ofiary. Oczy są zimne i puste, a ich zachowanie jest automatyczne. Toksyk zostaje tylko na seks, a potem odchodzi. Ofiara jest wykorzystywana jak zabawka erotyczna, a następnie wyrzucana, kiedy popapraniec się znudzi. Brak kontaktu to jedyny sposób na toksycznych ludzi. Pamiętaj o tym.